Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj witam Was ja i moja burza włosów. Chyba pierwszy raz mnie dzisiaj widzicie w takim stanie, a wszystko to przez tą oto szczotkę, którą dzisiaj będziemy testować. Jest to szczotka prostująca, która dotarła do mnie ze sklepu GearBest. I dzisiaj ją razem przetestujemy. Z gadżetów Gearbestowych miałam okazję przetestować też szczotkę myjącą, taką silikonową do twarzy. Jeśli jeszcze nie widzieliście jej recenzji, to link zostawię Wam tutaj albo w opisie, także serdecznie zapraszam, bo to rzeczywiście jest moja perełka ostatnich tygodni. No a dzisiaj zobaczymy, czy ta szczotka nam się sprawdzi. Także jeśli jesteście zainteresowane, to zapraszam do oglądania, zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli lubicie tego typu testy. Testy dziwnych gadżetów, dziwnych rzeczy, które możemy wykorzystać na co dzień. Moje włosy zaraz po wysuszeniu wyglądają właśnie tak. One są umyte, mają nałożoną odżywkę i właśnie wysuszone są tylko i wyłącznie suszarką i wyglądają tak. Wyglądam troszeczkę jak taka ciocia Klocia z lat 90. Taką mam fryzurę, no cóż, no trudno, trudno, ale włosy odrastają, także całe szczęście. No i dzisiaj spróbujemy właśnie tej szczotki, dlatego też, że chciałabym znaleźć coś nowego, coś, co zastąpiłoby mi może prostownicę. Ja używam prostownicy, jak wiecie, na co dzień, może nie codziennie, ale często do wyprostowania włosów, do ułożenia fryzury używam jednak prostownicy. Także to był fajny zamiennik. I cóż tutaj mamy, żeby nie przedłużać. Mamy takie oto opakowanie, takie opakowanie troszeczkę odpustowe, zalatujemy tutaj odpustem. The Brush Dead Straightness Hair Straight Artifact. Ceramiczna, szybka, bezpieczna, delikatna. Tutaj mamy rysunki pań, które może <laughs> zerknijcie, zrobimy zbliżenie, jak wyglądają, jak to wygląda, jak pięknie prostuje ta szczotka właśnie włosy. Dużo jest tutaj obiecane, naprawdę dużo producent obiecuje. Co tutaj jeszcze mamy? Na cały rysunek, że idealna jest na podróże. I mamy podane stopnie w Fahrenheitach. Także to wygląda tak. To jeszcze była informacja, że jest to produkt TV, że wiecie, że jakoś gdzieś tam był reklamowany w telewizji. No ale to dobrze, otwórzmy ją, zobaczmy, jak wygląda. Ja już ją otwierałam, widziałam, aczkolwiek nie używałam, także dzisiaj będziemy pierwszy raz używać tej szczotki razem. No i mamy Taki plastikowy opakowanko. I w środku była zawinięta, mamy zawiniętą tą szczotkę. Ona wygląda tak. Zobaczcie, tak jak na zdjęciu. Tutaj mamy właśnie te wypustki gumowe plus ceramiczne wypustki w kolorze różowym. Jest taka wyprofilowana. Tutaj mamy wyświetlacz LCD, plus, minus, przyciski i przycisk od włączenia. Końcówkę mamy europejską, normalną, bo muszę Wam powiedzieć, że żebyście zwracały uwagę przy zamawianiu tego typu gadżetów, ponieważ są dostępne w różnych wersjach z różnymi wtyczkami. Więc ta szczotka wygląda tak. I co? Podłączamy. Ok, już ją podłączyłam i włączam. Włączamy razem. Zaświeciło się. Zaświeciło się na niebiesko i wow. Pokazało się 180 stopni, 185, 190, dobra, damy na 200. Damy na 200, bo 200 stopniami zazwyczaj prostuję swoje włosy, nie daję na maksa, ale tutaj fajnie pokazuje, przeskakują takie cyferki, jak szybko się nagrzewa i podpowiem Wam, że nie mamy tutaj stopni Fahrenheita, tylko Celsjusza. Całe szczęście. Także poczekamy, aż się nagrzeje. Ja ją tutaj tak może troszkę pomacam. No już czuć, że jest ciepło, wytwarza ciepło. Czy śmierdzi? Ha, oczywiście, że śmierdzi. Śmierdzi takim chińskim plastikiem, wiecie. Takim tanim plastikiem, ale dobrze. Przygotujemy się. Przygotujemy włosy, przygotuję sobie może lusterko. Więc dobrze, mam tutaj przed sobą lustereczko i przygotuję sobie włosy tak, jak przygotowuję je normalnie do prostowania, czyli biorę wierzchnią warstwę włosów, zwijam je tutaj w taki koczek, łapię taką klamereczką i zostawiam tą wierzchnią warstwę, proszę bardzo. Tak wyglądam, cud, miód, no bo to bez sensu, żebyśmy prostowali całe włosy, prawda? Tak, taką grubszą warstwę, więc rzeczywiście. Dobra, sprawdźmy. Ona tak burczy. Teraz jest 155 stopni i robi tak kr, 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 kr. Nie wiem, czy to usłyszycie. Trochę się boję teraz, że tak burczy. No dobra, nie będę jej używała, dopóki się nie rozgrzeje, ale już jest dosyć, dosyć ciepła, także czekamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Teraz. Ok. Jest rozgrzana do 200 stopni Celsjusza. Tak, ją tutaj tylko macam z wierzchu, bo wiecie, ona tutaj ma takie wypustki gumowe. No ale dobra, zaczynamy. Pierwsze wrażenie. Wezmę sobie tutaj moje włosy. Moje włosy są takie nie bardzo kręcone. One są takie falowane, jak możecie zobaczyć, one się tak podwijają tutaj od szyi. Są raczej podatne, ale nie kręcą się jakoś tak strasznie jak baranki. Więc może weźmiemy sobie tutaj to pasmo i przejedziemy. No nie wiem. Nie wiem, jak szybko mam to robić. Wolniej czy szybciej?
Ja nie lubię szybko, ja lubię wolno, a ja lubię szybko, a ja lubię wolno, ja lubię szybko.
Może wolniej trochę. Może spróbuję wolniej. Właśnie nie wyprostowały. Troszkę może rzeczywiście są takie bardziej podatne do układania i... No nic. Przeczeszę wszystkie i wracam do Was. No dobra, stwierdziłam, że na 200 stopniach to słabo wychodzi, więc damy na maksa i wtedy sprawdzimy, czy daje radę. Maks to jest 230, więc poczekam chwileczkę i spróbujemy sprawdzić, czy na maksa da radę. Jeśli chodzi o to, co do tej pory, to czuję raczej wygładzenie włosów, raczej właśnie takie zniwelowanie efektu puszenia się i to wszystko na ten moment. Ok, i rozgrzało mi się do 230 stopni i teraz już czuję tak konkretnie zapach tego plastiku. Oj, po prostu wali strasznie takim właśnie, taką chińszczyzną. No ale wiecie, najważniejsze, żeby sprawdzić, czy działa. Od razu Wam mówię, uważajcie na uszy, jeśli macie jakieś kłapcioczki. Ja mam kłapcioczka tutaj po lewej stronie, więc uważam na niego. No i co, przy 230 jest lepiej, czy nie lepiej? A dalej bzyczy. Dalej bzyczy. No wydaje się, że jest lepiej. Że już coś tutaj pomału zaczyna działać.
Zobaczcie, jak one były podkręcone wcześniej, jak odstawały, teraz już jest troszeczkę lepiej. Testujemy dalej. No i co? Dajcie znać, co sądzicie, co tu się w ogóle stało. Wydaje mi się, że moja opinia na ten temat, na temat tej szczotki jest taka, że rozprostować włosów może nie rozprostuję, no bo zobaczcie, one się tutaj kręcą, one się tutaj kręcą, końcówki praktycznie w ogóle nie są rozprostowane, no bo niby jak. Ale całe włosy nabrały takie jakby ogłady, zostały właśnie może nie wyprostowane, ale przygładzone, właśnie wygładzone. Właśnie to ciepłe, ta ciepła płytka zadziałała na nie w ten sposób, że właśnie zostały wygładzone, że się mniej puszą, że można z nich jakąś taką właśnie fryzurę codzienną wykonać. I wydaje mi się, że ja w takiej fryzurze spokojnie mogłabym wyjść z domu. Spokojnie dałabym radę chodzić, aczkolwiek na jakieś takie większe wyjścia, czy na dni, kiedy chciałabym wyglądać lepiej, raczej bym się nad nią nie zdecydowała. Nie sądzę też, że jest to zamiennik prostownicy. Nie będzie u mnie <laughs> zamiennikiem prostownicy, to Wam gwarantuję. Aczkolwiek tak na co dzień, żeby przeczesać włosy, żeby nie musieć odpalać tej prostownicy, to tak właśnie wygładzająco na szybko działa fajnie. Raczej na mokrych włosach bym jej nie stosowała, tak sądzę. Teraz tak sobie jeszcze przeczeszę. No nie, wyprostować nie wyprostuję, ale rzeczywiście ogładzić tą szopę zaraz po suszeniu włosów myślę, że damy radę. Jeśli chodzi o jakość wykonania tego urządzenia, to jest, wydaje mi się, całkiem spoko. No cudów nie ma, nie ma cudów, jeśli chodzi o to pudełeczko, nie ma cudów, jeśli chodzi o to całe zapakowanie, no ale jest to dosyć proste urządzenie. Cały czas mi się chce nią tutaj szczotkować, ale odłożę ją, albo nie odłożę. Szopy nie ma, mogę iść do sklepu, mogę iść na zakupy, I wygląda to całkiem spoko. Jeśli macie kręcone włosy, to nawet nie martwcie o tym, że ta szczotka wyprostuje Wam włosy, bo jest to, może warto byłoby zmienić nazwę, że jest to właśnie wygładzająca szczotka, że jest to szczotka przeciw puszeniu się. Wtedy to byłoby jak najbardziej prawdziwe, no bo teraz nawet na 230 stopniach ona sobie nie radzi z prostowaniem włosów, no powiedzmy sobie szczerze. Jeśli chodzi o jej cenę, to <laughs> niestety w tym momencie nie mam takiej informacji, link do niej zostawię Wam na dole, zerknijcie sobie. Jak możecie zobaczyć, szczotką bardzo fajnie się czesze włosy, ona wcale ich tutaj nie ciągnie. Lekko tylko się nagrzewa, takie mam wrażenie, że no wiecie, włosy po prostownicy jednak jak je dotkniecie, to aż parzą, a te włosy właśnie po przejechaniu tą szczotką są ciepłe, są takie przyjemne w dotyku, no ale nie parzą, nie są po prostu przypalone. No tutaj na końcu ma takie właśnie gumowe wypustki, które właśnie mają za zadanie rozdzielić te włosy, ale też to mają chronić te ceramiczne, różowe wypustki, żeby nimi jednak nie dotknąć sobie głowy, ani ucha, ani niczego innego. Także w użyciu jest bardzo fajna, prosta i przyjemna po prostu. Przyjemnie się jej używa. Takie mam wrażenie. Czy jest niezbędna w waszym życiu? Wydaje mi się, że nie jest niezbędna. Czy ją polecam? I tak, i nie, zależy do czego ją potrzebujecie. Tak jak mówię, jeśli potrzebujecie czegoś takiego szybkiego, jeśli wasze włosy w ogóle się tak nie puszą bardzo i nie macie jakiegoś takiego większego problemu z tym, żeby się kręciły czy falowały, to taka szczotka myślę, że jest spoko wyjściem właśnie do ich ułożenia, no ale wyprostować nie wyprostuję. Moje włosy są dosyć wymagające, aczkolwiek prostownica na 190-200 stopniach daje sobie radę. No szkoda, szkoda, bo chciałam ich troszeczkę zaoszczędzić, chciałam troszeczkę zaoszczędzić <laughs> moich włosów, chciałam im dać trochę swobody i wolności od prostownicy, no ale no tutaj akurat się nie udało. Dajcie znać, czy chciałbyście mieć taki produkt u siebie w domu, czy często używacie prostownicy, czy może lokówek. Ja teraz chciałabym nauczyć się kręcić te włosy, może nie jakieś takie zawijaski, loczki, ale wiecie, tak właśnie, żeby były lekko podkręcone, lekko pofalowane, nie właśnie jakieś takie szczępy proste jak po prostownicy. Lubię ten efekt, ale czasami chciałabym jakiejś zmiany. Także dajcie znać, co sądzicie też o tym urządzeniu, czy w ogóle zamawiacie tego typu gadżety w Chinach. Dajcie znać. Ja zamawiam. Jest to już moje czwarte albo piąte urządzenie z Chin, nie licząc tych wszystkich pierdółek, które dokupowałam do Do nagrywania, do aparatu i nawet gimbala. Mój gimbal też nie jest jakąś taką amerykańską firmą, tylko jest to chińska firma, jest to firma Zhiyun, aczkolwiek kupiony był w Polsce, no tak czy siak. Więc ja jestem bardzo otwarta na tego typu gadżety. Jeśli wy też jesteście otwarci na tego typu gadżety i chcecie zobaczyć ich więcej, to zostawcie mi łapkę w górę i subskrypcję. Dajcie znać właśnie, czy lubicie tego typu testy, czy lubicie sprawdzać nowe rzeczy. Zapraszam Was też do moich mediów społecznościowych, na Instagrama, na Facebooka i na bloga. Tam też dużo się dzieje, tam też pokazuję Wam, co do mnie dociera. I na dzisiaj to było wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!